Cześć! To wideo dotyczy międzynarodowego projektu Zostań szkoleniowcem REPs. Na czym polega ten projekt, wyjaśnię w dalszej części wideo. A Wam już na wstępie bardzo, bardzo dziękuję za zgłoszenie tak wielu osób do naszego projektu. Mam nadzieję, że to wideo rozwieje Wasze wątpliwości i dołączy do nas jeszcze więcej osób. Ale pamiętajcie, mamy tylko 20 miejsc, więc jeżeli jesteś zainteresowany zostaniem szkoleniowcem REPs i chcesz na rynek polski wprowadzić swój własny, unikatowy kurs, to pozostań ze mną do końca. REPs Polska jest instytucją, która zrzesza fitness professionals, czyli trenerów personalnych, instruktorów fitness, jak również dietetyków, fizjoterapeutów i life coachów. Również akredytujemy placówki szkoleniowe, które dostarczają wiedzę z dziedziny fitnessu i wellness na rynek polski. Chciałabym przedstawić Wam, że REPs Polska jest członkiem większej organizacji IC REPs, która zrzesza wszystkie kraje członkowskie. Pozwolicie, że teraz podzielę mój ekran i pokażę Wam, gdzie się znajdujemy i co daje nam taka organizacja. Jesteśmy właśnie na stronie IC REPs. Jest to organizacja międzynarodowa, tak samo jak REPs Polska jest instytucją non-profit. Poniżej, jeżeli zjedziemy, widzimy loga krajów członkowskich, czyli członków, którzy są pełnoprawnymi członkami IC REPSa i Polska, będąca tutaj, jest obok Południowej Afryki, Nowej Zelandii, Australii, Kanady, Indii, Irlandii, Hiszpanii, Turcji i tak dalej, oczywiście Ameryki i Emiratów Arabskich. Jeżeli zejdziemy niżej, kraje, które aplikują, to są Chiny, Tunezja i Katar. I poniżej mamy kraje, które współpracują z naszą organizacją. Jest to Egipt, Grecja, Niemcy i Arabia Saudyjska. Myślę, że jesteśmy w bardzo, bardzo dobrym i doborowym gronie i warto być w naszej organizacji REPs Polska. Teraz chciałabym przybliżyć troszeczkę nasz projekt Międzynarodowy Szkoleniowiec REPs. Pozwolicie, że teraz przejdę na naszą stronę REPs Polska i pokażę Wam, gdzie będzie znajdował się nasz projekt i dlaczego warto być w naszym projekcie. Znajdujemy się na stronie REPs Polska. Jest to główna podstrona naszej strony. Jak zejdziemy niżej, wyjaśniamy, że jesteśmy właśnie członkiem IC REPSa, poprzedniej organizacji, którą Wam pokazałam. I teraz zobaczcie, mamy tak zwaną zakładkę trenerzy i instruktorzy.
W tej zakładce trenerzy i instruktorzy znajdziecie wszystkich akredytowanych trenerów, czyli sprawdzonych ich kwalifikacje, ich wiedzę i wpisanych tutaj do naszego rejestru. Mamy personalnych trenerów i właśnie mamy nauczycieli. Tutaj na ten moment mamy 69 nauczycieli. Są to szkoleniowcy, nauczyciele, którzy pracują dla placówek akredytowanych. Nasz projekt jest teraz otwarty dla indywidualnych trenerów i instruktorów. Każdy z Was może być tutaj wpisany jako szkoleniowiec. Co musicie zrobić? Musicie przejść nasze szkolenie. Podczas tego szkolenia nauczymy Was, jak dokładnie przeprowadzić szkolenie, co powinno zawierać się w materiałach szkoleniowych, jak powinna być sprawdzana wiedza osób, które uczestniczą w kursie, a następnie, jeżeli będziecie chcieli, możecie wprowadzić również egzamin i certyfikację potwierdzającą umiejętności otrzymane podczas Waszego kursu. Słuchajcie, jeżeli macie przynajmniej 2 lata doświadczenia, to bardzo, bardzo proszę, żebyście się zastanowili, czy na pewno nie chcecie przejść na kolejny etap Waszej kariery. Jeżeli zakwalifikujecie się do naszego programu, to tutaj po 6 tygodniach wprowadzających Wasze imię, nazwisko, Wasze zdjęcie, Wasz profil zostanie utworzony i otwarty jako szkoleniowiec REPs Polska. Następnie będziemy pracować nad kolejnymi etapami, aby dostać się do zakładki szkolenia CPD. Na ten moment, jak widzicie, szkolenia CPD mogą tylko i wyłącznie przeprowadzać placówki szkoleniowe. Natomiast od 1 grudnia taką możliwość będą mieli indywidualni szkoleniowcy. I tutaj będzie nazwa Waszego szkolenia, natomiast zamiast nazwy placówki szkoleniowej będzie dokładnie Wasze imię i nazwisko i link do Waszego profilu jako szkoleniowiec. Także szkolenie jest przypisane do szkoleniowca, a nie do placówki szkoleniowej. I to wszystko się zmieni od 1 grudnia. Także zachęcamy, aby Twoje szkolenie pojawiło się właśnie na naszej stronie. Następnie pokażę Wam, jak dostać się do naszego programu, jak również co będzie zawierał program. Troszeczkę więcej wyjaśnienia niż zrobiłam to w poprzednim wideo. Pierwszym krokiem, jaki musicie podjąć, to wypełnić właśnie ten formularz. Jest to zgłoszenie, niezobowiązujące zgłoszenie na chęć odbycia kursu i zostania międzynarodowym szkoleniowcem REPs Polska.
Co musicie zrobić? Wypełnić swoje imię i nazwisko, dane kontaktowe, jak również wybrać datę spotkania ze mną. Na tym spotkaniu dokładnie wyjaśnię już, jak będzie przebiegał nasz kurs i jakie etapy trzeba zrealizować, aby zostać szkoleniowcem, a później, aby wpisać swoje szkolenie do naszego rejestru. Bardzo interesujące jest dla nas, jakie macie kwalifikacje, z jakiej dziedziny będzie mniej więcej ten kurs. Czy to będzie trening personalny, czy bardziej instruktor zajęć grupowych, czy może inne kwalifikacje związane z wellness i fitness. Może być to fizjoterapia, dietetyka, life coaching, mentoring, także wszystko, co Wam przyjdzie do głowy. Kwalifikacje? Bądźcie szczerzy i naprawdę napiszcie, ile lat już jesteście na rynku i chcielibyście kształcić innych. Również napisz nam króciutko, dlaczego chcesz zostać szkoleniowcem. Nawet jedno dobre zdanie może nas przekonać i zakwalifikować Cię do programu. Wypisz dla nas, czy Twoje szkolenie ma być stacjonarne, online, czy obie wersje szkolenia są dla Ciebie odpowiednie. Jeżeli jest to szkolenie stacjonarne, wpisz miejscowość, w którym będziesz przeprowadzał to szkolenie na samym początku, bo oczywiście miejmy nadzieję, że Twoje szkolenie wzrośnie i będziesz je przeprowadzał w wielu miastach w Polsce i za granicą, jak również online. Jeżeli online, to wpisz, że zaczynasz od internetu i tylko na razie będzie to szkolenie online. Jeżeli obie wersje, to wpisz i miasto, i internet. Szkolenia przewidziane są na wtorki i na soboty rano. Na jednym z tych szkoleń obowiązkowo musicie być. Jeżeli będziecie na 2 razy w tygodniu, no to będzie jeszcze lepiej, nasza komunikacja i współpraca będzie bardziej, bardziej owocna. No i oczywiście cena szkolenia. Cena szkolenia to 2800 zł, płatne z góry, ale w to wchodzą wszystkie materiały, które powinniście otrzymać od nas, żeby zrealizować nasz projekt, jak również wpis na naszą stronę REPs Polska jako szkoleniowiec i wpis jako organizator kursu CPD. Również to dotyczy rocznej opłaty członkowskiej jako szkoleniowca posiadającego własne szkolenie CPD. Jeżeli jesteś zainteresowany, to bardzo, bardzo proszę, zaznacz tą opcję. Jeżeli jeszcze potrzebujesz się zastanowić, to bardzo, bardzo proszę, skorzystaj z naszego spotkania 20 listopada albo 23 i tam jeszcze możesz dopytać się o kwestie finansowe.
Bardzo ważne dla nas, proszę pozaznaczajcie swoje social media, jak również stronę internetową, jeżeli posiadacie, to tutaj wpiszcie. Jeżeli nasunęło Wam się jakiekolwiek pytania, to proszę wpiszcie swoje pytanie, a ja bardzo chętnie na nie odpowiem właśnie podczas spotkania 20 lub 23 listopada. Przechodzimy już do ostatniego etapu mojego wideo, czyli określenia, co zawiera kurs i ostatecznie podjęcia przez Was decyzji, czy chcecie do nas dołączyć. Omówienie kursu międzynarodowego naszego projektu Szkoleniowiec REPs. Zacznijmy od rozpoczęcia. 14 stycznia zakończymy kurs 24 czerwca 2023 roku. Zajęcia odbywać będą się w każdy wtorek od godziny 19 do godziny 21, a w każdą sobotę od godziny 8 rano do godziny 9 rano odbywają się konsultacje. Zajęcia i konsultacje są nagrywane i przesyłane do Was na następny dzień po odbyciu się zajęć bądź też konsultacji. Kurs podzielony jest na 4 etapy. Pierwszy etap to jest zbudowanie własnego autorytetu i po tym etapie, czyli po 6 tygodniach, zostajecie wpisani już w REPSie jako szkoleniowcy. Także pierwszy etap zostanie zakończony po 6 tygodniach od daty rozpoczęcia. Każdy etap jest bardzo ważny i każdy moduł danego kursu jest również niezmiernie ważny. On wynika z tego, że każdy moduł należy przerobić, żeby przejść do następnego etapu i każdy moduł jest połączony ze sobą, więc nie można żadnego modułu opuścić. Kolejny etap, kiedy już zbudujemy własny autorytet, należy stworzyć content kursu, czyli na to poświęcimy kolejne 6 tygodni i będziemy budować nasz, czyli Wasz wspaniały kurs. Po tym etapie, po drugim etapie będziecie mieli już możliwość wpisania tego kursu do naszego rejestru. Każdy etap kończy się jakimś ogólnym zadaniem i myślę, że to pozwoli Wam dalej prężnie uczestniczyć w naszym kursie. Kolejny etap to przygotowanie oferty reklamowej. Czasem nawet marketingowcy mylą kampanię reklamową z kampanią sprzedażową. Tworzy się tę kampanię w tym samym czasie, natomiast oferta reklamowa ma pokazać Wasz produkt, natomiast kampania sprzedażowa ma go sprzedać. To są dwie oddzielne kampanie i musimy to przeprowadzić w dwóch oddzielnych etapach. Czyli etap trzeci to będzie pokazanie Waszego kursu publice, natomiast w etapie czwartym będziemy sprzedawać już ten kurs.
Czyli 6 tygodni przed kursem będziecie mieli możliwość sprzedaży swojego kursu i już zarabiania pierwszych pieniędzy na swoim kursie. Prosimy Cię bardzo, podejmij decyzję, właściwą decyzję. Jeżeli to jeszcze nie jest Twój etap, to na pewno w czerwcu 2023 roku zaczniemy drugą edycję. Ale do tego czasu będziesz miał czas na przemyślenie. Jeżeli już jesteś zdecydowany, to po prostu wypełniasz formularz i czekasz na naszą odpowiedź, czy zostałeś zakwalifikowany do programu. Dziękuję, że pozostałeś ze mną te 13 minut i mam nadzieję, że spotkamy się na naszym długim, 6-miesięcznym kursie. Do zobaczenia.